Witam cię serdecznie na najnowszym wywiadzie z serii War News kropka P L oraz Zła Ambasada. Dzisiaj naszym gościem jest Konrad Muzyka. Witam cię serdecznie, Konradzie.
Dzień dobry, dziękuję za zaproszenie.
Dziękuję za jego przyjęcie. Konrad jest specjalistą osintowym, prowadzącym własną stronę Rochan Consulting. Czy właściwie wymawiam nazwę?
Zgadza się. Tak, dziękuję.
<laughs> I na chwilę obecną skupiasz się wokół tematów wojny na Ukrainie, a zwłaszcza jeśli chodzi tutaj stricte o trzy kraje: Białoruś, Rosja oraz oczywiście najważniejsza Ukraina.
Tak, tak, zdecydowanie tak. Firma została założona po to, żeby analizować potencjał operacyjny i możliwości rosyjskie i w zasadzie białoruskie do przeprowadzenia ataku głównie przeciwko krajom NATO. Nie, nie będę ukrywał, ale oczywiście sytuacja trochę się zmieniła, życie pisze własne scenariusze i w zasadzie od, od samego początku śledziliśmy rozwój sytuacji w okolicach Ukrainy, czyli w zasadzie od marca, kwietnia tego roku, no i już przy tym zostaliśmy, tak. Teraz oczywiście to jest najważniejsze wydarzenie w Europie, być może nawet na, na, na świecie. No i staramy się zrozumieć, co tam dokładnie się dzieje i w jaki sposób przebiega ten konflikt i jaki ma wpływ na możliwości Rosji do prowadzenia tej wojny, a być może nawet i Białorusi. Zobaczymy.
Właśnie. Jakie są możliwości Rosji do prowadzenia wojny? Kilka dni temu, zgodnie z komunikatem ministra obrony Federacji Rosyjskiej Szojgu, zostali, zostaliśmy poinformowani, że zakończyła się częściowa mobilizacja, jak to mówią Rosjanie, i powoli część żołnierzy jest wysyłana na front, część żołnierzy dalej przebywa na szkoleniach. Konradzie, powiedz mi, czy faktycznie zostało zwerbowanych trzysta tysięcy żołnierzy oraz czy taka ilość przeszkolonych w warunkach rosyjskich żołnierzy jest w stanie wpłynąć na przebieg tego konfliktu?
Przede wszystkim nie wiemy, ile dokładnie zostało zmobilizowanych. Rosjanie mówili o trzystu tysiącach, pojawiła się nawet liczba miliona, ale to jest raczej mało prawdopodobne.
Szacunki, które ja słyszałem, gdyż przyznam szczerze, że własnych nie posiadam, bo to jest moim zdaniem w dużej mierze wróżenie z fusów, mówią o dwustu do dwustu pięćdziesięciu tysiącach żołnierzy. I teraz zasadnicze pytanie, ilu z tych żołnierzy już, już trafiło na front, bo na pewno część została, część, część już nie tylko została wysłana na front, ale część zdążyła już z tego frontu wrócić, w trumnach cynkowych oczywiście. I no, no taka prawda jest, tak. I, i no, Ukraińcy, Ukraińcy szacują, że w rejonach przyfrontowych obecnie znajduje się około pięćdziesięciu do osiemdziesięciu tysięcy rezerwistów, czyli zakładając, że powiedzmy w najgorszym wypadku Rosjanie zmobilizowali dwieście pięćdziesiąt tysięcy żołnierzy, czyli teraz i zakładając, że powiedzmy osiemdziesiąt tysięcy już znajduje się w okolicach frontu, no to zostaje nam sto siedemdziesiąt tysięcy rezerwistów, którzy przechodzą teraz szkolenie na Białorusi i na terytorium Federacji Rosyjskiej. Ja wiem, że ta mobilizacja nie wyglądała w taki sposób, w jaki wielu, wielu ludzi sobie ją wyobrażało, zdecydowanie po stronie rosyjskiej, ale na pewno nie można lekceważyć tego potencjału, który będzie niosła ze sobą ta masa stu siedemdziesięciu, stu siedemdziesięciu tysięcy żołnierzy. To są żołnierze, którzy będą lepiej wyszkoleni niż oczywiście ci, którzy już są na, na froncie i którzy de facto są szkoleni w warunkach bojowych. Z drugiej strony oni nie będą tak dobrze wyszkoleni jak wojska operacyjne, które weszły na Ukrainę w lutym te, tego roku. Prawdopodobnie oni będą gdzieś, gdzieś, gdzieś pomiędzy, jeśli chodzi o poziom ich wyszkolenia, no ale sto siedemdziesiąt tysięcy, no to jest, to jest duża kupa, tak? I, e, i też, znaczy porównując to do tej liczby, która weszła na samym początku w lutym, no to, to są liczby porównywalne, a front będzie krótszy. Tak, bo w lutym Rosjanie weszli na kilka kierunków operacyjnych jednocześnie, a teraz sytuacja będzie tro, trochę, trochę inna. Je, jeżeli oczywiście zachowają obecnie otwarte kierunki operacyjne i nie będą otwierali nowych, bo kwestią otwartą jest to, co będzie się działo z terytorium Białorusi. Ale w każdym razie front jest na, na pewno krótszy i gęstość sił y, będzie w konsekwencji większa.
Konradzie, a powiedz mi, czy Rosjanie mają w co wyposażyć tych świeżo przeszkolonych żołnierzy? Czy jest jeszcze na tyle techniki w Rosji, aby oni mogli pojechać na czołgach, transporterach, czy zostają im tylko stare kałasznikowy z lat pięćdziesiątych, sześćdziesiątych?
Nie chciałbym generalizować i mówić tutaj, że ci rezerwiści będą tylko operowali kałasznikowami, z, które mają pięćdziesiąt sześćdziesiąt lat, yy, albo jeździli, nie wiem, na taczkach, albo te, tego rodzaju pojazdach. Na pewno część będzie lepiej wyszkolona, część będzie wyszkolona gorzej. Nie sądzę, żeby... To znaczy tak, umówmy się, że nikt nie wie, oprócz w środowisku osintowym nikt nie wie tak naprawdę, co się dzieje w składach e, przechowywania sprzętu. E, Nie wiemy, jaki tam jest sprzęt do, dokładnie, ile Rosjanie mają czołgów, które mogą ewentualnie wysłać na front, ile, ile czołgów jest modernizowanych te, teraz, generalnie jaki jest potencjał przemysłu zbrojeniowego do przekazania wyremontowanego sprzętu na potrzeby tej wojny na Ukrainie, dlatego ciężko jest, jest cokolwiek prognozować. Niemniej jednak wydaje się, że wojska rosyjskie rozdział zmechanizowany mają na razie za sobą. Coraz będzie i coraz bardziej będą się przesuwać w kierunku rozdziału zmotoryzowanego, zmotoryzowano pieszego, czyli będzie większa liczba, większa liczba mm, pojazdów kołowych by się pojawiała, e, lekko opancerzonych, e, no i, no i duża część ruchu będzie miała miejsce na piechotę, bo oczywiście sto pięćdziesiąt do stu siedemdziesięciu tysięcy żołnierzy to jest potężna siła i na razie nie wydaje się, żeby Rosjanie mieli tyle sprzętu, żeby mogli równomiernie go, go przekazać jednostkom frontowym. Pewnie, pewnie będzie miała miejsce pewnego rodzaju, będą, Rosjanie będą pewne kierunki stawiać nad, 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 nad innymi, na przykład w przypadku wycofania się całkowitego z, z Dniepru, z, z północnej części Dniepru. Rosjanie prawdopodobnie trochę odciążą ten kierunek i przesuną część jednostek na, na inne kierunki, na przykład na kierunek zaporowski albo być może nawet na Białoruś, gdyż też pojawiały się takie głosy, zwłaszcza one płyną z kierunku Ukrainy. No, zobaczymy. Na pewno jednym, jedną z największych wad i słabości rosyjskiej postury w tej wojnie była mała liczba piechoty. Więc teraz wydaje mi się, że ten problem został zaadresowany dość efektywnie. Zobaczymy, jak to się przełoży na sytuację na froncie.
Tak właściwie z opisu, który nam prezentujesz, wynika, że dostaniemy praktycznie drugowojenne jednostki sowieckie, tylko że odrobinę lepiej wyszkolone. Banda chłopów na ciężarówkę. To naprawdę będzie tak wyglądało?
To może tak wyglądać i na pewno będą części frontu, gdzie to faktycznie tak będzie wyglądało. Zresztą parę tygodni temu wrzuciłem na Twittera takie zdjęcie pokazujące właśnie żołnierzy sowieckich chyba, czy Układu Warszawskiego, właśnie w mundurach z lat siedemdziesiątych, za którymi stał B T R sześćdziesiąt, czy, czy jakiś tego typu podobny pojazd. No, te, nie możemy liczyć, że rosyjski przemysł zbrojeniowy dostarczy siłom zbrojnym, siłom zbrojnym T dziewięćdziesiąt M albo T siedemdziesiąt dwa B trzy M w wielkich ilościach. Teraz no, z perspektywy rosyjskiej ten konflikt wkracza tak w poziom lat tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt, bym, bym powiedział. Tak? To, to będzie taki poziom, to będzie taki poziom sprzętu głównie. Tego bynajmniej oczekuję, patrząc na, na to, co do tej pory zostało przekazane jednostkom frontowym. A z kolei ciekawe jest to, że Ukraina będzie szła prawdopodobnie w drugą stronę, tak? Podczas gdy Rosjanie tak naprawdę cofają się, ich sprzęt będzie coraz starszy, to ukraiński sprzęt na froncie będzie coraz nowszy.
A czy nie uważasz, że jednak może nastąpić tutaj jakaś silna zmiana, jeśli chodzi o nowoczesność sprzętu rosyjskiego, który mogliby pozyskać na przykład z Iranu, z Chin lub innych krajów zaprzyjaźnionych w swoich totalitarnych przyjacielskich kręgach?
Kwestia Chin jest kwestią otwartą. Na razie nic nie wskazuje na to, że Chiny w aktywny sposób będą wspierać Federację Rosyjską, jeśli chodzi o sprzęt, przede wszystkim ten sprzęt nowoczesny. Jeśli chodzi o Iran, to kwestią też otwartą jest przekazanie rakiet balistycznych i nie będę ukrywał, że to może bardzo dużo napsuć krwi Ukraińcom, gdyż nie sądzę, że Ukraińcy będą mieli zdolności, żeby, żeby odeprzeć zmasowane ataki za pomocą irańskich rakiet balistycznych, ale to nie są tak naprawdę zdolności, które to nie są zdolności, które wygrają Rosji tą, tą wojnę. Bynajmniej nie sądzę. Tak? Same rakiety balistyczne mogą być oczywiście jednym czynnikiem, który może zdegradować, nie wiem, obronę przeciwlotniczą ukraińską i pozwolić na większą swobodę w operowaniu lotnictwa rosyjskiego. Oczywiście ataki na infrastrukturę krytyczną mogą, załóżmy, że mogą, bynajmniej tak, tak Rosjanie myślą, mogą zmniejszyć morale i chęć do, do walki po stronie ukraińskiej. No ale to nie są, tak, tak jak mówię, to nie są zdolności, które wygrają Rosji tej wojny. Rosja w tej wojnie potrzebuje czołgów, potrzebuje opancerzonych wozów piechoty i potrzebuje żołnierzy. Nie, część, część z tych komponentów siły zbrojne dostaną, a część nie.
No właśnie, powiedz mi jeszcze, czy jest możliwe, aby Rosja wygrała tę wojnę za pomocą samych żołnierzy? Tutaj gdzieś mam przed oczami cały czas obrazki z drugiej wojny światowej, pojedynek dobrze wyszkolonych oraz wyposażonych w nową technikę Niemców, zalewanych wręcz przez hordy rosyjskich żołnierzy, czasami słabo wyposażonych, jednak w końcu ilość wygrała drugą wojnę światową. Czy jeśli Rosjanie pozyskaliby na przykład dodatkowe siły jeszcze z Korei Południowej, Korei Północnej, czy pozyskaliby oddziały z Afryki oraz Syrii i takimi międzynarodowymi, licznymi grupami, plus oczywiście ludzie pozyskani z mobilizacji, czy to ma rację bytu na nowoczesnym polu walki? Czy to niestety jest już archaizm, który nie da przewagi Rosjanom?
Dobrze, zanim odpowiem na to pytanie, zdefiniuj mi proszę e, słowo zwycięstwo w tej wojnie.
Okej. Okay. Wydaje mi się, że do tej pory cały czas Rosjanie chcieliby zmienić władzę w Kijowie. Tak, to, to na, na ten moment wydaje mi się to cały czas ich głównym celem, chociaż jak widzimy ostatnio powoli zaczynają się ograniczać. Zobaczymy.
Mhm. Hmm. Jeżeli nie wiemy, jaka jest kalkulacja po stronie Moskwy. Jeżeli Moskwa dalej uważa, że celem numer jeden, celem numer jeden jest zajęcie Ukrainy, bo wydaje mi się, że to nie tylko chodzi o odsunięcie Zełenskiego, tak, tylko o zajęcie całej Ukrainy i w zasadzie to, to był cel numer jeden i cel, który się, który nie zmienił się. I jeżeli ta wojna wejdzie w fazę, w fazę no, ostateczną, czyli wyczerpania cały potencjał ukraiński kontra, tutaj mam na myśli ludnościowy, cały potencjał ludnościowy ukraiński kontra cały potencjał rosyjski, to Ukraina, no to perspektywy dla Ukrainy nie malują się, się zbyt dobrze, tak. Pytanie jest następujące, czy Rosja faktycznie zdecyduje się ciągnąć tę wojnę do, do samego końca, aby uzyskać te cele, co oczywiście całkowicie ją, ją zrujnuje społecznie, jak i ekonomicznie oraz również militarnie. Czy mimo wszystko po ich stronie dojdzie do jakiegoś otrzeźwienia, nie wiem, zmiany reżimu, Putin umrze, przyjdzie ktoś nowy, który będzie chciał zamknąć ten temat. Kwestia jest, jest bardzo otwarta, jest tak naprawdę ciężko jest przewidywać, w jakim kierunku pójdzie ten konflikt. Nie ukrywam, że my parę razy się nadzieliśmy w Rohanie na, na przewidywania, zwłaszcza na początku wojny. To, to nie jest tajemnica. Dlatego teraz ograniczamy się do do prognozowania wydarzeń, które mogą mieć miejsce w ciągu najbliższych maksymalnie czterech tygodni. I to jest taki tak już, już bardzo, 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 bardzo ciężkie. Ale tak, jeżeli będzie wojna na wyczerpanie potencjału, to oczywiście Rosja ma w niej przewagę, ale tylko i wyłącznie dlatego, że ma większą liczbę, że liczba ludności jest po prostu po stronie rosyjskiej większa.
Rozumiem. Konradzie, skoro planujemy na cztery tygodnie do przodu, to zdradź mi proszę sekret, co wydarzy się prędzej. Atak kartoflanego króla od północy, czy realne wycofanie wojsk rosyjskich z okolic Chersonia?
Prognozujemy, że Rosjanie się wycofają z Chersonia do, do końca roku ostatecznie. Zobaczymy, czy to będzie miało miejsce. Głównie wynika to z faktu, że Rosjanie nie są w stanie utrzymać swoją obecność na północnym brzegu. Ich zdolności, ich zdolności logistyczne wspierania wojsk są bardzo mocno ograniczone, więc, więc tutaj Rosjanie wyjścia tak naprawdę nie, nie mają, już abstrahując od tego, co zostało powiedziane w dniu wczorajszym. Pytanie tylko jest, kiedy to faktycznie nastąpi. No, tak jak powiedziałem, my spodziewamy się, że to, nas, to nastąpi do końca roku. I taka była nasza prognoza już trzy cztery tygodnie temu, więc to nie miało nic wspólnego z tym, co zostało powiedziane wczoraj. Jeśli chodzi o Białoruś, to jest bardzo trudny temat, <laughs> dlatego że przyznam szczerze, że tak jak dobrze mi idzie czytanie Federacji Rosyjskiej i jej ruchów, tak bardzo ciężko mi idzie czytanie tego, co robi Łukaszenko i jaki w tym wszystkim jest cel. Śledzimy ich aktywność wojskową, aktywność wojskową białoruskich sił zbrojnych w zasadzie od kwietnia, maja. Powiem tylko tyle, że każda zdolność, która została, która została przetestowana od tego okresu, wskazuje na to, że przygotowują się do wojny. Oni naprawdę przetestowali każdy komponent swoich sił zbrojnych, a także możliwości wsparcia tych sił zbrojnych w trakcie konfliktu. Retoryka oczywiście jest też teraz bardzo antyukraińska i idzie w kierunku, i również idzie w kierunku rozpoczęcia wojny. Ukrai- Białorusini w taki sposób starają się kształtować przestrzeń informacyjną, mówiąc, że na przykład Ukraina szykuje się do przeprowadzenia jakiegoś ataku na terytorium Białorusi, jakieś wojska specjalne, siły rozpoznawcze, false flag i takie, i takie tam. Ale z drugiej strony proszę pamiętać, że białoruskie siły zbrojne są w zasadzie siłami mobilizacyjnymi. Tak, poziom ukomplementowania ich sił wynosi teraz około czterdzieści pięć do pięćdziesiąt procent, więc żeby doprowadzić te swoje siły do sto procent musieliby zmobilizować około dwudziestu do trzydziestu tysięcy żołnierzy. Na razie nic nie wskazuje na to, że taka mobilizacja ma miejsce, pomimo tego, co zostało, co było mówione w mediach, że ma miejsce tam jakaś kryta mobilizacja i tak dalej. Nic takiego nie ma miejsca. No i obserwujemy. Obserwujemy, co się wydarzy, zwłaszcza jeśli chodzi o ewentualne połączone zgrupowanie wojsk rosyjskich i białoruskich. Ciekawą rzeczą było to, że Białorusini zmienili oznakowanie na swoich pojazdach, gdyż wcześniej na burtach widniały numery taktyczne pojazdów, a obecnie znajdują się znaki taktyczne, które odpowiadają znakom rosyjskim. I to jest, to jest bardzo zła informacja. To by wskazywało na to, że Białorusini i Rosjanie będą prowadzili wspólne ćwiczenia i być może przeprowadzą wspólny atak na terytorium Ukrainy. Musimy mieć więcej informacji na temat tego, co dokładnie ma miejsce w rejonach szkolenia, na poligonach na Białorusi i do jakiego stopnia faktycznie Rosjanie i Białorusini ćwiczą. Pojawiły się już informacje, że w niektórych miejscach ćwiczą razem. Są to na razie ćwiczenia, wydaje się, o bardzo małym stopniu skomplikowania. Żadne jakieś większe szturmy, czy nic, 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 co by przypominało na przykład ćwiczenia Zapad albo Tarcza Związku. No ale sytuacja jest rozwojowa. Nie potrafię teraz odpowiedzieć, czy Białoruś faktycznie zdecyduje się na rozpoczęcie konfliktu, czy wejście do tej wojny. Dodam jeszcze tylko tyle, że nasze analizy są bardzo re- reaktywne, więc tak jak mówię, bardzo ciężko jest, jest, jest coś przewidywać, co, jak będzie wyglądała sytuacja na froncie za pół roku, ale jeżeli będą oznaki, które będą wskazywały na to, że na przykład Białorusini faktycznie przeprowadzają jaki, w jakiś sposób mobilizację, że wyciągają sprzęt z baz przechowywania sprzętu, no to wtedy oczywiście będziemy na bieżąco zmieniać nasze prognozy. Na, na razie czekamy i obserwujemy.
Konradzie, twoje wypowiedzi, jak widać, są stonowane, są delikatne, bardzo rozważnie prezentujesz nam swoje myśli, zresztą nie tylko tutaj, ale również na Twitterze. To, co trafia na twoją stronę, też nie jest przesiąknięte dużą ilością emocjonalnych wpisów, chwil, czy, czy, czy jakichś tam informacji, które przebiegły z miejsca na miejsce, a ostatecznie nie wniosły nic specjalnego. Często inni, nawet specjaliści osintowcy, potrafią się ekscytować tego typu sprawami. Zatem zdradź nam proszę rąbka chociaż tajemnicy, jak de facto tobie udaje się zachować tyle spokoju, a jednocześnie twoje przepowiednie okazują się być bardzo często prorocze, mimo że czasami ulegają oczywiście zmianom.
Nie potrafię odpowiedzieć na, na to pytanie, ale wiem, że coś, co mnie najbardziej drażni, to język emocjonalny w różnego rodzaju analizach i to nie tylko dotyczy wojny, ale też dotyczy polityki jak, jako takiej. Nie wiem, tutaj nie ma żadnej tajemnicy. Ja po prostu staram się, staram się jak najbardziej obiektywnie podchodzić do kwestii analizy i wiem, że to jest tak naprawdę dla mnie i dla mojej firmy jedyna droga do przodu. Proszę też pamiętać, że duża część analiz, które, je, które, które piszemy w ramach Rochana, to są analizy, które są pisane dla klientów zagranicznych i naprawdę bardzo poważnych instytucji, więc gdybym ja, za przeproszeniem, wyskoczył do nich z bardzo emocjonalnym językiem, to by mi bardzo szybko podziękowali, a też bardzo często zdarza się tak, że część zleceń, które dostaję, pochodzą z rekomendacji in, innych firm, tak, więc ja muszę dbać o moją reputację i reputację Rochana i dbać o to, żeby, żeby, żeby ten język był, był na właściwym poziomie, a wiem, że język emocjonalny w moim przynajmniej środowisku, czy tym środowisku osób, w których się obracam, jest bardzo negatywnie postrzegany. Dodam tylko, że z pozycji już takiej typowo biznesowej może nie do końca ważne jest, czy nasze projekty się sprawdzają, czy nie, tylko ważne jest, czy bierzemy odpowiedzialność za słowa, które piszemy. Tak, bo jednego dnia można powiedzieć jedno, drugiego dnia można zmienić zdanie o sto osiemdziesiąt stopni i mówić, że tak naprawdę nic się nie, nie, nie stało. Tutaj w moim środowisku to tak zupełnie nie, nie działa. Wszystko musi być wytłumaczone, wszystko musi mieć ręce i nogi. Wszystko musi mieć jakąś podstawę analityczną. Na tym skupiamy się najbardziej.
Rozumiem, czyli grunt to umieć przyznać się do błędu, ba, umieć wytłumaczyć, skąd ten błąd się pojawił, tak?
Tak, tak, tak. No, oczywiście każda zła, każda zła analiza, powiedzmy, albo każde, każdy błąd analityczny, nad każdym błędem analitycznym trzeba się, się pochylić i zastanowić, dla, dlaczego napisaliśmy tak, a, a nie inaczej, skąd wzięły się nasze, skąd wzięły się nasze prognozy, czy to był faktycznie błąd analityczny, czy mieliśmy za mało danych, które potem, nie wiem, przenieśliśmy na, na inną analizę, czy na inny wniosek i potem kaskadowo wszystko się, się posypało. No i nad tym pracujemy. Tak. Oczywiście procesy analityczne to są procesy ciągłe, to są procesy, które, które z jednej strony się nie zmieniają, a z drugiej strony jednak każą nam ciągle się zastanawiać, długo czasami się zastanawiać i dość ciężko, czy, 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 czy to, co robimy, ma sens, gdyż niektóre analizy, które czytam, sensu nie mają. Tak, albo wynikają po prostu z braku wiedzy. O, może, może tak powiem.
Rozumiem. Konrad, w takim razie mam dla Ciebie jeszcze kończące pytanie, ale myślę, że dość ważne dla naszych wszystkich widzów, słuchaczy czy czytelników. Czy źródła twitterowe, telegramowe, facebookowe są dobre? Czy tutaj możemy powiedzieć, że takie social mediowe kanały dają nam realny pogląd na bieżącą sytuację, czy na tym froncie, czy też na frontach innych na całym świecie?
To zależy. Dlatego zależy, o czym mówimy, gdyż są, gdyż generalnie konta twitterowe, powiedzmy, a głównie siedzę na, na Twitterze, powiedzmy, że w zasadzie tylko siedzę na, na Twitterze, pokazują, niektóre konta pokazują bardzo dobry, w bardzo dobry sposób rozwój sytuacji tak, taktycznej, ale jeśli chodzi o rozwój sytuacji operacyjno-strategicznej, to moim zdaniem nie, nie ma takich analiz, a jest kilka, na przykład Mike Kofman ma swój podcast na War on the Rocks, gdzie on oczywiście omawia właśnie kierunek, w jakim ta wojna może pójść. I to jest właśnie takie fajne spojrzenie trochę z boku, takie trochę długodystansowe, żeby zobaczyć tak naprawdę, co to wszystko znaczy. Gdyż ja prowadzę, ja piszę w zasadzie codzienne analizy, a, a dokładnie jest ich pięć w tygodniu, z czego cztery to są analizy dzienne, jedna to jest analiza ty-, tygodniowa. I powód, dla którego rozpocząłem właśnie pisanie tej analizy ty-, tygodniowej, jest właśnie taki, że każdego dnia skupiałem się na tym, co konkretnie się działo w konkretnym miejscu. I zacząłem tracić pogląd na to, co tak naprawdę to wszystko znaczy. Dlatego fajnie jest wziąć ten krok w tył, zastanowić się przez dwa dni, co wydarzyło się, co wydarzyło się przez ostatni tydzień na Ukrainie i zastanowić się, w jakim kierunku to może zmierzać, a po co to wszystko oznacza. Bardzo, bardzo prosta konstrukcja, bardzo proste zadanie, a naprawdę może przynieść bardzo dobre efekty.
Rozumiem. Dziękuję Ci w takim razie ślicznie za wszystkie wyczerpujące odpowiedzi.
Dzięki bardzo.
Mam nadzieję, że zagościsz u nas jeszcze nie raz. Twoja wiedza jak zawsze mnie powala na kolana. Cóż, dziękuję ślicznie za przybycie.
Miło słyszeć.
Do usłyszenia.
Dzięki bardzo. Do usłyszenia. Pozdrawiam.